To 5 rzeczy, jakich musisz pamiętać podczas jazdy samochodem. Numer 1. Jazda samochodem jest nudna, więc pamiętaj, żeby scrollować TikToki podczas jazdy.
Ate five homeless people because I thought they were.
Numer 2. Pamiętaj, że jeśli scrollowanie TikToków ci nie starcza, masz jeszcze soczek do jazdy. Moim ulubionym jest Jack Daniels, ponieważ idealnie mieści się w tym pięknym uchwycie na kubek, czy co to kurna jest. Numer 3. Pamiętaj, rowerzyści to twoi wrogowie, więc jak jakiegoś zobaczysz, upewnij się, że już nigdy nie wstanie. Ale podczas spotkań z rowerzystami musisz uważać, ponieważ nie tylko ty możesz skrzywdzić ich, ale oni mogą skrzywdzić ciebie. Numer 4. Jeśli zauważysz auto z literką L na dachu, wiedz, że jest to skrót od lamus i musisz zaznaczyć nad nim swoją dominację poprzez wjebanie się w ich auto. I finalny, numer 5. Pamiętaj, że jak zmieniasz pas ruchu, wciśnij sprzęgło i gaz do dechy, niczym znany polski piłkarz Adam Mickiewicz. W każdym razie dziękuję za słuchanie i żegnajcie.